Karol Dickens żył w latach 1812-1870 w Anglii. W swoich powieściach, takich m.in. jak Oliver Twist czy Klub Pickwicka, dał wyraz swojej wrażliwości na niesprawiedliwość i krzywdę społeczną. Największą popularność przyniosła jednak pisarzowi ta niewielka opowieść wigilijna, która po raz pierwszy ukazała się 19 grudnia 1843 roku w nakładzie 6000 egzemplarzy, które rozeszły się w ciągu 3 dni. Od tego czasu była wielokrotnie wznawiana, tłumaczona na wiele języków, w oryginalnym tytule jako opowieść wigilijna lub zgodnie z oryginałem jako kolęda prozą. Bohaterem tej opowieści jest Ebenezer Scrooge, właściciel firmy Scrooge i Marley. Jego wspólnik, Jakub Marley, zmarł przed 7 laty. Scrooge jest skąpcem, kocha pieniądze, lubi je gromadzić, ale oczywiście nie lubi się nimi dzielić. Jest samotny, zgorzkniały, święta zaś uważa za brednie i kompletnie je ignoruje. Opowieść dzieje się w Wigilię Bożego Narodzenia. Scrooge'owi ukazuje się duch Marleya, który cierpi po śmierci. Jego dusza nie może zaznać spokoju. Przestrzega Scrooge'a przed podobnym losem i zapowiada wizytę 3 duchów. Są to kolejno duch wigilijnej przeszłości, który ukazuje bohaterowi jego dzieciństwo i młodość. Kolejny duch to duch tegorocznej Wigilii. Ten prowadzi Scrooge'a do domu jego pracownika Boba Cratchita, siostrzeńca Freda. Pokazuje mu też świętujących górników i marynarzy. Ostatnim duchem jest duch przyszłych Wigilii. Ten pokazuje Scrooge'owi, co go czeka, jeśli nie zmieni swojego życia.
Czy wizyta trzech duchów zmieni nastawienie Ebenezera Scrooge'a do ludzi i zmieni jego postrzeganie świąt? Proszę sprawdzić, czytając tę ponadczasową, klasyczną opowieść o dobru, miłości, przemianie, o tym, co w życiu ważne. Wprowadzi nas ona w radosny, bożonarodzeniowy nastrój. Życzę radosnych, zdrowych i spokojnych świąt, życzliwości i serdeczności w gronie najbliższych i przyjaciół. Życzę wiele pomyślności w nowym roku i oczywiście tradycyjnie zaczytanych świąt i wielu wspaniałych lektur w nowym roku.